BMW miesza w nazewnictwie modeli. Raport Najwyższej Izby Kontroli na temat Izery. Koniec legendarnego Top Geara oraz jaki mandat można dostać za pokazanie środkowego palca na drodze. O tym porozmawiamy m.in. w dzisiejszym Motonewsie, także tym razem witam Was ja, Szymon, i zapraszam na zbiór najważniejszych informacji ze świata motoryzacji. Lecimy! Zaczynamy od BMW, które planuje wprowadzać zmiany w nazewnictwie swoich modeli. Od pewnego czasu w bawarskiej marce funkcjonują już numeryczne oznaczenia modeli, gdzie dwie ostatnie cyfry wcale nie oznaczają wprost pojemności silnika. Bo dla tych z Was, którzy nie pamiętają, kiedyś BMW 325i miało silnik o pojemności 2,5 litra, BMW 530i miało 3 litry, BMW 728i miało 2,8 litra, natomiast teraz BMW 318i ma 2 litry, BMW 320i ma 2 litry i BMW 330i ma 2 litry. Tym razem jednak zmiany mają nieco inny charakter. Przykładowo, nowe BMW X3 w zależności od wersji silnikowej będzie mogło być BMW X320 albo BMW X330. Wersja elektryczna to będzie BMW iX330, iX340 i tak dalej. Mają być też m.in. BMW X560, BMW X760 czy BMW X640. Z jednej strony fajnie, bo nazewnictwo na swój sposób zostanie uproszczone, bo zamiast BMW X3 X-Drive 20D będzie po prostu BMW X320, ale z drugiej strony to nazewnictwo z X-em i trzema cyframi, nie wiem, X640 przypomina mi nazwę modelu jakiejś chińskiej marki, która nie za bardzo ma pomysł, jak nazwać swój samochód. Ale czy ta zmiana w nazewnictwie to zmiana na lepsze? Dajcie znać, co sądzicie w komentarzach. Od jakiegoś czasu w konfiguratorze Mercedesa nie ma możliwości zamówienia G-klasy. Pojawiły się spekulacje, jakoby było to spowodowane tym, że Mercedes w niedalekiej przyszłości ma w planie wprowadzić elektryczną klasę G, czyli EQG. Co oczywiście jest faktem, ale jak zapowiada Mercedes, wcale nie planują rezygnować z wersji spalinowych. I całe szczęście, bo biorąc pod uwagę aerodynamikę tego samochodu, jego realne zużycie prądu, no i realny zasięg do przejechania na baterii, to by oznaczało, że to auto no zdecydowanie nie będzie dla wszystkich. I to nie mówię tutaj tylko i wyłącznie o tym, że z pewnością będzie ono kosmicznie wręcz drogie. Ale wracając, G-klasy nie da się obecnie zamawiać, ponieważ w 2024 roku nadchodzi również jej odświeżona spalinowa wersja, która między innymi ma mieć poprawioną aerodynamikę.
What?
I to stwierdzenie bardzo mnie intryguje, bo zastanawiam się, w jaki sposób można poprawić aerodynamikę czegoś, czego punktem charakterystycznym zasadniczo od zawsze jest aerodynamika zbliżona do aerodynamiki meblościanki. Czyżby G-klasa miała utracić swoje tradycyjne, legendarne, kanciaste, toporne linie?
Dowiemy się już niebawem. Dotychczasowe zdjęcia i filmy prezentujące przedprodukcyjną wersję EQG raczej by na to nie wskazywały, ale w dzisiejszej motoryzacji wszystko jest możliwe. Tak jak i jakimś cudem jeszcze jest możliwe to, że nowe BMW M2 nadal oferowane jest z manualną skrzynią biegów i wiąże się z tym pewien ciekawy fakt. A mianowicie standardem jest, utarło się wręcz, że nowe samochody w konfiguratorze z manualną skrzynią biegów powiedzmy kosztują X, a z automatyczną skrzynią biegów kosztują X plus jakaś tam dopłata. Natomiast w przypadku nowego BMW M2 jest odwrotnie. Wersja z automatem kosztuje dokładnie 355 500 zł, a wersja z manualem 357 800 zł, czyli 2300 zł więcej. Brzmi absurdalnie, ale BMW całkiem mądrze wytłumaczyło wszystkim oburzonym, dlaczego tak jest. W świecie ośmiobiegowych automatów, które chce niemalże każdy, zaledwie odsetek klientów wybiera sportowe BMW z manualną skrzynią biegów. Dlatego też BMW zdecydowanie prościej i taniej byłoby przygotować platformę, na której klepaliby po prostu automat za automatem. A tak produkcja nie jest ujednolicona i z uwagi na większe jej skomplikowanie, no kosztuje ona więcej i dlatego też klienci chętni na zdecydowanie się na manualną skrzynię biegów muszą zapłacić więcej. Manuale obecnie są zdecydowanie wolniejsze niż automaty, mają zwykle mniej biegów, co owocuje większym spalaniem w samochodzie, często także mogą osiągać niższą prędkość maksymalną. W związku z czym utrzymywanie tych manualnych skrzyń przy życiu ma coraz to mniejszy sens i dlatego też obecna, najnowsza generacja BMW M2 jest prawdopodobnie ostatnim BMW serii M dostępnym z manualną skrzynią biegów. Temat Izery, czyli polskiego samochodu elektrycznego, wraca do Motonewsa jak bumerang, więc no...
Moda na sukces, odcinek 2053.
Naprawdę historie związane z tym tematem zasługują na takie właśnie intro. Ale do sedna. Jakiś czas temu Najwyższa Izba Kontroli przeprowadziła kontrolę w Izerze, bo umówmy się, od początku wydawało się, że coś tam nie do końca gra i...
Nice.
Jednym zdaniem, troszeczkę ironicznie mówiąc,
Tego nikt się nie spodziewał!
wykazanych zostało całe mnóstwo nieprawidłowości. Po pierwsze, nik ujawnił, że przyznanie przez polski rząd dofinansowania Izerze, które sumarycznie wyniosło 500 milionów złotych, mogło być nierzetelne i zostało uznane za ryzykowną decyzję. Dlaczego?
Dlaczego?
Ano dlatego, że przede wszystkim struktura finansowania tego projektu nie zakładała żadnego realistycznego planu na pozyskanie reszty kwoty potrzebnej, by ten projekt niejako sfinalizować.
Po drugie, ujawnione zostało, że w momencie, gdy już wszystkim było wiadomo, że prace związane z Izerą nie idą do końca po myśli, to i tak Kancelaria Prezesa Rady Ministrów nie miała skrupułów, by dofinansować Izerę drugą transzą na kwotę 250 milionów złotych. Po trzecie, stan realizacji tego projektu względem założonego planu wynosił 4% w momencie kontroli NIK-u, co oznacza, że 96% rzeczy, które miały zostać zrealizowane w związku z produkcją polskiego samochodu elektrycznego, nie zostało zrealizowanych, ale te sumaryczne 500 milionów złotych, które wpłynęło na konto spółki zajmującej się produkcją Izery, znaczy produkcją, przygotowaniem do produkcji rzekomym, zostało przyjęte z otwartymi rękoma. Co z tego, że nie mają nawet gruntów pod budowę fabryki? Co z tego? Po czwarte, stwierdzone zostało, że rząd nie nadzorował tej spółki wystarczająco dobrze, w której to zostały stwierdzone nieprawidłowości związane z tym, że jej prezes oraz członek zarządu wypłacali sobie wynagrodzenie większe niż założony limit. No ale wiadomo, panowie tam zrealizowali 4% założonych prac, także poważna kasa, jakieś podwyżki się jak najbardziej należały. Po piąte, tutaj pozwolę już sobie zacytować. Przedłużający się proces realizacji projektu budowy samochodu elektrycznego Izera, w tym w istocie niewyjście projektu do dnia zakończenia kontroli poza fazę przygotowawczą, stwarza ryzyka dla jego realizacji. Czyli zbierając sobie wszystkie informacje do kupy. Po pierwsze, chuj wie, czy kiedykolwiek będzie coś takiego jak polski samochód elektryczny. Po drugie, chuj wie, co się stało z kwotą 500 milionów złotych. Czy można tutaj mówić o oszustwie i o przepalaniu pieniędzy rządowych? Na to pytanie odpowiedzcie sobie sami i pamiętajcie, że niedługo już mamy wybory parlamentarne. Tak, żeby jeszcze przelać szalę goryczy i żeby nam Polakom zrobiło się głupio, to w Katowicach pojawił się Rimac Nevera i nawet poleciał bokiem po ulicy. Rimac Nevera, czyli hipersamochód chorwackiej marki, która powstała w 2009 roku i zdążyła do dziś stworzyć najszybciej przyspieszający samochód świata i połączyć się w jeden koncern z Bugatti. Da się w średnio zamożnym europejskim kraju, który ma średnio zaawansowane zaplecze, jak chodzi o produkcję samochodów, stworzyć spektakularny samochód elektryczny? Da się, tylko że trzeba mieć na niego wizję, trochę inną niż po prostu to, na co by wydać 500 milionów złotych od rządu. A i nie wiem, czy wiecie, ale w grudniu zeszłego roku jeden z prowadzących obecną formułę programu Top Gear, Andrew Flintoff, miał dosyć poważny wypadek. Wypadek, na skutek którego odniósł poważne obrażenia żeber i twarzy, których skutki zresztą widać po dzisiejszy dzień. I prawdopodobnie ten właśnie wypadek był jednym z bodźców, który sprawił, że ekipa produkująca Top Gear podjęła decyzję o jej zakończeniu. Oczywiście do tego dochodzi fakt, że oryginalna trójka prowadząca ten program odłączyła się od BBC i przeszła pod skrzydła Amazona, by tworzyć The Grand Tour. Top Gear więc nigdy już potem nie był taki sam i stopniowo tracił na popularności.
Więc no, niby każdy się spodziewał, że prędzej czy później ta cała historia na tym właśnie się zakończy, ale z drugiej strony trochę smutno, że program motoryzacyjny, na którym można powiedzieć, że ja osobiście się wychowywałem, niedługo zniknie na zawsze. Jakiś czas temu w sieci pojawiło się nagranie, na którym widać i słychać, jak pani Magda trąbi na Mercedesa, który wyprzedził ją prawym pasem na autostradzie, po czym pan z Mercedesa wystawia środkowy palec. Abstrahując od tego, czy trąbienie w tej sytuacji było zasadne, czy też nie, pani Magda poczuła się urażona gestem kierowcy z Mercedesa i dlatego też do sądu postanowiła wysłać nagranie ze swojej kamerki wraz z oskarżeniem o znieważenie. Sprawa wydaje się absurdalna i można by się spodziewać, że sąd raczej ma poważniejsze tematy na głowie niż to, że komuś na drodze się pokazało faka. Ale moi drodzy, pani Magda wywalczyła sobie 1500 zł zadośćuczynienia za znieważenie, a kierowca z Mercedesa musiał również pokryć koszta sądowe w kwocie 300 zł, więc bądźcie kulturalni na drodze, bo inaczej może być drogo. Możecie być kulturalni jak na przykład ten pan, który widząc w nocy skuter, którym ktoś porusza się z niesprawnym tylnym światłem, zamiast wysiąść z samochodu i pobić kierującego skuterem, postanowił zadbać o jego bezpieczeństwo i wręczyć mu kamizelkę odblaskową. Taki zaskakujący zwrot akcji. Aż ciężko uwierzyć, że w Polsce ktoś zareagował z taką kulturą i taktem w takiej właśnie sytuacji. Moi drodzy, wam życzę, żebyście byli kulturalni na drodze. Wam życzę, żebyście spotykali tylko kulturalnych kierowców na drodze. I na tej informacji kończę dzisiejszego Motonewsa. Dzięki wam wielkie za oglądanie. Na razie.